Branża transportowo-logistyczna odczuwa coraz większą presję ze strony zarówno regulacji unijnych, jak i oczekiwań klientów na zmniejszenie emisji dwutlenku węgla. Ta presja prawno-polityczna, regulacyjna no, objawia się chociażby w takich działaniach, jak zwiększenie wysokości opłat za korzystanie z dróg e, przez pojazdy, które zasilane są olejem napędowym lub L N G. W Niemczech ta podwyżka wynosiła aż osiemdziesiąt procent stawek myta za przejazd jednego kilometra. To jest naprawdę dużo i to wywraca większość biznesplanów i powoduje, że nasze usługi muszą być coraz e, droższe. Klienci, którzy zlecają nam usługi, muszą raportować emisję dwutlenku węgla, poczynając od produkcji e, towaru, poprzez jego dostarczenie na półki e, sklepowe. I dlatego oczekują, że będziemy używali do transportu takich pojazdów, które nie emitują dwutlenku węgla. W tym momencie e, takimi pojazdami mogą być pojazdy elektryczne, czy to zasilane wodorem poprzez ogniwa paliwowe, czy też na akumulatory, które musimy po prostu ładować, albo z kolei pojazdy spalinowe, ale wykorzystujące spalanie wodoru. Niestety te wszystkie technologie wodorowe nie są na tyle zaawansowane, żeby je wdrożyć, a z kolei technologie elektryczne mają e, szereg barier, które powodują, że ich zastosowanie w przewozach długodystansowych nie jest możliwe. Tą barierą jest między innymi cena pojazdu elektrycznego, która jest od czterech do sześciu razy większa niż pojazd zasilany olejem napędowym lub też gazem e, ziemnym. Alternatywą po prostu dla pojazdów elektrycznych zeroemisyjnych są pojazdy neutralne klimatycznie. Pojazdy neutralne klimatycznie to są te pojazdy, które używają takie paliwo, gdzie ten dwutlenek węgla, jak gdyby, powiem tak potocznie, ulega re-, re-, recyklingowi. Czyli jeżeli mamy paliwa syntetyczne z odpadów, no to my nie zwiększamy ogólnej ilości dwutlenku węgla w atmosferze, tylko niejako odzyskujemy te właściwości energetyczne z tych odpadów. Jeżeli polski rząd nie podejdzie w sposób poważny do kwestii transformacji klimatycznej polskiego transportu drogowego, jeżeli nie udzieli wsparcia, jeżeli nie dopuści alternatywnych form zasilania pojazdów, no to cóż, no to polska branża transportu drogowego, która jest w tym momencie numer jeden w Europie, wykonuje najwięcej tych przewozów w Unii Europejskiej, będzie się po prostu zwijać. Będzie się zwijać, bo stanie się niekonkurencyjna w stosunku do przewoźników z innych państw unijnych.